Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you.
Witam wszystkich. Chcieliśmy zaprezentować Państwu usługę świadczoną przez serwis AGRORAY. Na serwis przywieziony został motocykl Mini Cross. Wykonany został u nas remont kapitalny silnika. Silnik był całkowicie zatarty, zablokowany. Dodatkowo została pospawana rama, jak możecie zauważyć. Na życzenie klienta zostało dołożone także nowy włącznik oraz światło kompatybilne z systemem ładowania. Dzięki czemu jazda będzie przyjemniejsza także w nocy. Oczywiście maszyna została wyczyszczona i jest gotowa do odbioru przez naszego klienta. Zobaczcie, jak ładnie silnik pracuje. Obecnie jest na dotarciu. Trzeba zacząć. Pali bardzo ładnie. Delikatnie możemy na obroty. Zapraszamy do korzystania z usług naszego serwisu w sklepie AGRORAY, gdzie możecie Państwo przywieźć dowolny sprzęt, czy to ogrodowy, rolniczy, czy tak jak tutaj motocykl. Zajmiemy się, przeprowadzamy wszystkie naprawy od drobnych po te większe. Zapraszamy.